Miał Franek, miał. Spoko, Franek, masz rację.
Lądujmy tutaj, mam dobre
Ty grasz lepiej, ja gram chujowo i po co się kłócić?
No.
Jak to ktoś mi napisał ostatnio w komentarzu, dlaczego jak ja mam dwa razy lepszego aima od ciebie, to jestem w silverze, nie? To jest podsumowujące.
Znalazłam dodatkowe zaopatrzenie.
Ładuję osłonę. Leci granat odłamkowy.
Oh, knocked one, knocked one.
Wróg leży.
Oh,
Wróg powalony.
I tagged him.
Przeładowuję.
Cały oddział załatwiony. Podjęliśmy dobre decyzje.
Nie, no spoko, ja tam się nie... Naprawdę, te takie właśnie przepychanki na to, kto kogo karuje, kto jest tam oszustem i tak dalej.
45 sekund. Pierścień ciągle daleko. Potrzebuję lekkiej amunicji.
To no śmieszne to jest, kurde no.
Lekka amunicja tutaj.
To jest po prostu śmieszne.
Dalej. Ścieżka, którą musimy podążać.
Każdy gra tak jak gra, każdy jest w tej randze, w jakiej jest, no i koniec, no.
No i to rozumiem.
Ja tam siebie nie uważam za jakiegoś mega gracza, no. Łubu dubu, łubu dubu. Cześć Przemku, jak tam? Dobrze, dobrze, u mnie zawsze dobrze. Ja jestem zajebiście szczęśliwą osobą, wiesz? Kurde, Streamlabs nie tego linka do Instagrama daje. Ale link do Instagrama macie na górze. Zachęcam, żeby tam wejść, zostawić serduszko i wziąć udział w konkursie Morele i zgarnąć fajne gadżety.
Jestem pod ostrzałem!
Cracked almost.
Jestem pod ostrzałem.
Cracked. Going back and forth on the wall.
Rzucam gwiazdę energetyczną. Leci gwiazda energetyczna.
Well, I tagged one with orange car.
Uwaga, pierścień się zamyka.
Go.
Ale się do mnie przywalili.
Aktywuję drona leczniczego.
Ale się do mnie przywalili!
One is cracked, one is cracked, guys.
Rzut zaopatrzenia w powietrzu.
One is on the door. Shield, shield.
Ładują do mnie. Muszę podładować osłonę.
Gdzie tu jest wejście? Life and down.
Nice.
On the stairs.
Muszę trochę podładować osłonę.
Ładują do mnie.
Runda trzecia.
Strzelam.
Ruszam licznik pierścienia.
Przeładowuję.
Right here, cracked. Right is cracked.
Myślałam, że to ty. Nadlatuje replikator. Spokojna głowa.
Pop the armor.
Zabrałam.
Octane on me.
Dron leczący aktywowany.
They are resing.
Yeah. Watch out, stay with me, Lifeline, stay with me, Lifeline.
Down.
Try to get my loot back.
Siada, no, siada, kurde. Spitfire trochę rozwalił. Nie wiem, nie, on nie jest OP. On jest dobry, ale nie jest OP.
Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
There's somebody on the care package.
Zrzut zaopatrzenia tam.
Care package.
Otwieram ogień.
He's alone, he's alone. Wanna push him?
Don't chase, don't chase, no. We need to find the second squad.
I think it's
Zauważyli.
solo versus us.
Strzelają do mnie? Ładuję tarczę.
Or it's like
Muszę podładować osłony.
Let them fight.
yeah. There's
Już jesteśmy w pierścieniu?
One is here.
Kurczę, chciałem pobiegać.
He's here. One is almost cracked.
Leci granat odłamkowy.
Behind there.
Leci granat odłamkowy. Leci granat! Leci gwiazda energetyczna.
Wait, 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 wait.
Ładują do mnie.
Gwiazdę energetyczną. Leci granat termitowy.
Shit.
Muszę podładować osłony.
Yeah.
Nice, nice, nice.
Zauważ, chodźmy w tym kierunku.
There's one player there.
Ładuję osłony.
Yeah, they have to move.
Yeah, they do. One is moving here. Right.
Ah!
Ładuję osłony.
One is there.
So close.
Przeciwnik w polu Powinniśmy iść tutaj.
Cześć Paweł, cichy atak. Ciii.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Ładuję osłony.
Muszę trochę
Oj, będzie piwko.
Cichy atak, rękawica bokserska, rękawica bokserska.
Dzięki, Paweł, pozdrawiam ciebie.
Coś miłego.
We need to push that.
Ale możemy iść spacerkiem.
I think we can do that after they. We should go on top of that jump pad.
Zobaczyłem kogoś i to chyba nie był sprzedawca ciastek.
Mniej.
Ładuję tarczę! Dalej, dalej.
Wróg tam.
We could push this guy who is running here.
Powinniśmy iść tutaj.
They are so separately that they.
10 sekund. Pierścień tuż przed nami. Ładuję osłony.
He's upstairs.
Jestem pod ostrzałem!
Ładują do mnie.
Ładuję tarczę!
Okay. Let's go back up. Yeah. Got the portal.
One down.
Portal otwarty. Ładuję osłony.
Tylko ty i ja.
Oj, będzie piwko.
To nudne już x, ile można się pestkować, twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości.
Uwaga, pilny oddział atakuje. Muszę podładować osłony.
That's the last guy. That's the last guy.
Yeah, where is he? Where is he?
Top.
Jestem pod ostrzałem!
Great. Stop.
Została...
Get a jump pad.
Katapultuję się!
Go for him. I'll go from the other way.
Yeah, we can just wait. We can just wait.
No, he's shot down.
Ładują do mnie.
I don't have bullets.
Pierścień całkiem niedaleko. Zostało 45 sekund.
What do you need?
A light ammo.
I can give you.
Chodźmy tu.
Powinniśmy iść tutaj.
Pora ruszać!
Oh no.
Ekstra amunicja, tutaj!
Yeah, I
Mam stana.
Can you jump down? Down?
Woo!
Nice, nice, nice. Good job.
Spitfire! Spitfire! Bojar, dzięki wielkie za 10 zł. No kurde, on jest niepokonany, on jest niepokonany.
Easy, easy game.
Aaaa.
Stop.